No i widzowie, teraz sobie zatańczymy do kolejnej piosenki. Następnej sobie zatańczymy. Tylko czekajcie, muszę jej poszukać. Na chwilę sobie siądę, bo muszę tej piosenki poszukać. Dobra, mam. Do tej piosenki sobie zatańczymy. Superstar. Tylko czekajcie, coś mi do kapcia wpadło. Wyszło. Dobrze, no sobie do tego zatańczymy.
Od pierwszego uśmiechu do tulenia z pełnią miłość.
To zatańczymy sobie do zespołu Superstar. Czyli Super Gwiazdy.
Maść Bepanthen Baby chroni przed odparzeniem pieluszkowym w trakcie każdej nowej przygody.
Super Gwiazda.
Bepanthen. Zawsze tam, gdzie go potrzebujesz.
Dobra.
Nowy Syoss Intense Plex dla mocniejszych włosów i świetlistego blasku. Wypróbuj teraz.
Dobra, i tańczymy. Do tego od... Raczej nie odcinka, do tego kawałka. Tańczymy. To jest takie rytmiczne, fajne. Że sobie przy tym potańczyć. I jak będę nagrywać swoje urodziny, to też tą piosenkę puszczę. To swoje urodziny dwudzieste drugie, to będzie dwudzieste drugie w tym roku. Niedługo.
Star, your time, who you are. Yeah, yeah, yeah. Baby, this is your moment now. This is your time to find out who you really are. You've got something that I never see. So hot. Ah, one shot, gotta give me everything you got. Baby, this is your moment now. This is your time to find out who you really are. Baby, this is your moment here in the spotlight. Shine like a superstar.
Dobra, i podskoki. Obrót.
Baby, this is your moment now. This is your time. Shine like a superstar. Shine like a superstar. Baby, this is your moment now. This is your time to find out who you really are.
Rock, I love it when you pop. These freaky beats are hot, so baby, don't you stop. Give me super shock, blow me off the block, make me wanna. Baby, this is your moment here in the spotlight. Shine like a superstar. Baby, this is your moment. Now this is your time to find out who you really are. Really are, really are, really are, really are. Baby, this is your moment here in the spotlight. Shine like a superstar. Shine like a superstar. Shine like a superstar. Baby, this is your moment now. This is your time to find out who you really are. Baby, this is your moment now. This is your time to find out who you really are. Your sex. What's next?
Tak zatańczyłam. No, tej piosenki tylko.
Google Pixel dziewięć Pro X L.
Dobra. I w tym odcinku mamy na tyle.